I proszę Państwa, mamy oczywiście wewnątrz biblioteki przez cały tydzień dostępną wystawę klimat, przepraszam, badania ekologiczne w Polsce. Będą warsztaty ekologiczne, bibelotki na patyku i jeszcze drugie warsztaty, bodajże las w słoiku. Będzie sobie można zrobić piękny słój z roślinkami.
Obiecuję, że będzie pyszny, pyszny bigosik. Zamówiony w restauracji na wsie w Bolęcinie. To tyle. Myślę, że już powinniśmy zakończyć już tutaj podpisy, odbieranie tak i ruszamy, ponieważ musimy troszkę przyspieszyć, gdyż dzisiaj odbywa się hechurami, żebyśmy się tam nie spotkali.
Lokalnych licznych, jeśli dobrze pamiętam, ponad 740 osób, no w każdym razie grubo ponad 700. W ogóle nie spodziewaliśmy się, że aż tyle osób się zaangażuje. No i oczywiście wykręciliście tych kilometrów tyle, że w ogóle nie byliśmy w stanie przewidzieć, że to jest możliwe. Symboliczne czeki panu Sebastianowi, żeby już mogli się cieszyć. I oczywiście mój mikrofon jest do dyspozycji naszych partnerów, jeżeli będą chcieli cokolwiek powiedzieć, to serdecznie zapraszam.
Mam tę przyjemność również wręczyć, proszę bardzo, panu Sebastianowi czek 10 tysięcy złotych, będąc przekonana, że rehabilitacja przyniesie oczekiwany efekt.
Dziękuję. No i teraz chciałam oddać mikrofon panu Sebastianowi. Słuchajmy może, co ma nam do powiedzenia.
Przede wszystkim bardzo chciałem podziękować wszystkim organizatorom, sponsorom oraz przede wszystkim rowerzystom, Którzy brali udział w tej akcji, bo dzięki Wam kilometry, które wykręciliście, zamieniliście na realną pomoc dla mnie. Bardzo dziękuję, jestem wzruszony.
Bardzo dziękujemy. Pani Jolanto, może Pani, bo Pani była, tak jak powiedziałam, takim dobrym duchem i cały czas właśnie tylko pytała, dzwoniła do mnie, czy ja mam coś pomóc, czy ja mam coś napisać, czy ja mam coś zrobić. Więc teraz Pani może coś powiedzieć i coś zrobić.
Teraz to serdecznie chciałabym podziękować, bo w tej chwili tylko jedynie na to mnie stać, bo emocje tak wzięły górę, że głos mi się niesamowicie łamie. Ale jestem przeszczęśliwa. Cieszymy się, że wraz z mężem będziemy mogli wkrótce wyjechać już na rehabilitację, by rozpocząć nową przygodę. No, nowy start.
Tu jest zestaw S dla Pani, tak oceniałam. Dziękuję bardzo i gratuluję.
Dzięki serdeczne. Chcieliśmy do nas zaprosić jeszcze pana Michała Guta. Pan Michał zainicjował taką akcję Sportowe Dzieciaki. Z Libiąża dzieci kręciły naprawdę fantastycznie. Nawet ostatnio jak padało, to ubłoceni, ale dojechali. Dziękujemy serdecznie.
Proszę, zestaw L.
Akcja Kręcimy dla Sebastiana dzisiaj została zakończona. Była to super akcja, gdzie bardzo dużo rowerzystów, amatorów jeździło i biło kilometry. Jeździliśmy przez całe lato trasami różnymi. Jeździły dzieci, młodzież, całymi rodzinami. Także akcja udana.
Baziak Marek. Z naszej strony. Może jeszcze biblioteka coś ma?
No i teraz wracasz na dwóch rowerach do domu.